Jest stworzony projekt nowego regulaminu, co do którego są wątpliwości. I na ten temat dzisiaj zostało przez pana przewodniczącego Mirosława Grzelaka wyznaczone spotkanie. A jesteśmy z reprezentacją dyrektorów szkół, placówek plus nauczyciele, pracownicy administracyjno-obsługowi. Spotkanie było umówione na godzinę 15 i czekamy.
Moja propozycja na ostatnim z Państwa spotkaniu była taka, że prosiłem panów dyrektorów, żeby z delegacjami jedno-dwuosobowymi z poszczególnych placówek spotkać się razem. I takie było ustalenie. Czekam na dyrektorów i delegacje ze szkół w urzędzie gminy. Dziękuję bardzo. I związki zawodowe, tak, przepraszam, bo było też związki zawodowe. Czekamy tam na Państwa.
Pan kłamie.
Pewne tego.
Spotkanie było tutaj ustalone.
Pewne, nie było tu ustalone.
Tak, tu było ustalone.
Ale to ja ustalam spotkanie, nie pan.
Nie, nie pan nie ustala. My żeśmy zaprosili na komisję, jako Komisja Oświaty, nauczycieli, żeby tego.
Ja ustalam spotkanie. Na komisję możecie Państwo sobie zapraszać kogo chcecie, naprawdę.
Tak.
Nie ma środków finansowych na to, żeby było 12%, bo w projekcie uchwały, który jest procedowany w tej chwili, nie ma w ogóle zapewnienia organu prowadzącego ani Rady Gminy, w jakiej wysokości zapewnia się środki na ten cel. A to powinno być zapisane. Bez względu na to, jaka zostanie uchwalone progi procentowe, od ilu do ilu procent, ale to również to musi być.
Dlaczego pan nie chce rozmawiać z nauczycielami?
Zebranie z nauczycielami zostało zwołane przez pana przewodniczącego. I z tym ja jako wójt zostałem zaproszony przez pana przewodniczącego, ale niestety dyrekcja, nauczyciele i związki nie przyszli. Chciałem rozmawiać dzisiaj i zaproponować im od 2 do 10.
Od 2 do 10%.
Tak.
Czyli taka będzie zmiana, tak?
To znaczy zmiana. Najpierw muszę rozmawiać, tak? Ale na razie nie mam z kim.
A panie wójcie, a to nie jest tak, że boi się pan spotkać z kolegami, z koleżankami?
Nie, absolutnie. Ja, proszę pana, ja spotykam się cały czas z dyrektorami. Ja jestem otwarty i ja powiedziałem, te drzwi to nie są moimi drzwiami, tylko drzwiami oczywiście społeczeństwa, jak i również nauczycieli.
Ale panie wójcie, no nie widzi pan, że to jest trochę dziwne? Wy siedzicie po jednej stronie ulicy, oni siedzą po drugiej, no przecież to nie można się spotkać i porozmawiać, tylko tak sobie robić na złość.
Proszę panią, wyraźnie, wyraźnie powiedziałem, że zebranie zwołuje przewodniczący. Ja myślę, że to jest dosyć proste do pani, tak czy nie? Natomiast Wiemy doskonale, co należy do przewodniczącego. Przewodniczący mnie zaprosił i ja oczywiście uczestniczyłem w pierwszym, we wczorajszym i oczywiście chciałem w dzisiejszym.
A nauczycieli 80 osób, które tam siedzą, nie musi pan uszanować?
Ale ja szanuję, no to proszę panią, pani nie była na pierwszej komisji, a pani wie, co się działo i tak dalej.
Tam siedzą i chcą rozmawiać? A to nie ma znaczenia, czy ja byłam.
To nie przystało nawet nauczycielom na to, jak się zachowywali.
Czyli po prostu nie chce się pan z nimi spotykać, tak?
Czyżby tak? Proszę?
Po prostu nie chce się pan z nimi spotykać.
Ale proszę panią, ja, jeżeli chodzi o nauczycieli, tak? To znaczy co? Ja mam ze wszystkimi rozmawiać?
No oni tam wszyscy czekają na pana.
Proszę mi powiedzieć.
No dlaczego nie?
Ale proszę panią, nie ja zwoływałem zebranie. Jeżeli ja muszę uszanować przewodniczącego, tak?
Dobrze, a nauczycieli nie musi pan.
Bo przewodniczący zwołał, ja nie zwoływałem.
Ten projekt uchwały w takiej wersji 0,12 z tymi widełkami stanie teraz na sesji, czy nie?
Nie, droga pani, będziemy rozmawiać. Jeszcze raz chcę pani powiedzieć, że jeżeli przyjdą, tak jak było mówione, najpierw tak, najpierw dyrektorzy i związki, proszę bardzo, jestem nawet skłonny do tego, do widełek dla nauczycieli, powtarzam, od 2 do 10.